Cześć, tu Tomek Jeżewski. Posłuchaj mojego kolejnego podcastu. Witam w kolejnym podcaście. Witam wszystkich zawałowców. Mamy dziś odcinek z serii Przychodzi pacjent do kardiologa. W tych odcinkach wyjaśniam najczęstsze wątpliwości pacjentów, odpowiadam na najczęstsze pytania dotyczące diagnostyki i porad kardiologicznych realizowanych ambulatoryjnie w przychodniach, poradniach kardiologicznych. Dzisiaj kilka praktycznych porad, które będą dotyczyły próby wysiłkowej E K G. Czym jest wysiłkowa próba E K G albo badanie wysiłkowe? Otóż jest to badanie, które służy ocenie tolerancji wysiłku fizycznego pacjenta. Jesteśmy w stanie ocenić, jak duży wysiłek aktualnie pacjent jest w stanie wykonać. Jeżeli mamy takiego pacjenta pod swoją opieką w dłuższej perspektywie czasu, oczywiście widzimy, czy w kolejnych badaniach ten wysiłek jest większy, czy może wręcz przeciwnie, sytuacja się pogarsza. Dodatkowym elementem oprócz wysiłku fizycznego jest fakt, że pacjent jest podłączony do E K G. E K G zapisujemy w trakcie badania w sposób ciągły. Zapis ten pokazuje nam w trakcie wysiłku fizycznego cechy niedokrwienia mięśnia sercowego, które rozwijają się wraz z narastającą intensywnością tego wysiłku. Również w zapisie E K G w trakcie próby wysiłkowej możemy zobaczyć zaburzenia rytmu serca albo zaburzenia przewodzenia impulsów w obrębie serca. Badanie wysiłkowe E K G najczęściej wykonujemy przy podejrzeniu choroby niedokrwiennej serca, czyli tak zwanej choroby wieńcowej. Oczywiście nie jest to najbardziej dokładne badanie, które może nam dostarczyć informacji na temat niedokrwienia mięśnia sercowego. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, że jest to badanie najłatwiej dla pacjentów dostępne. Wadą wysiłkowego badania E K G jest to, że aby wnioskować o niedokrwieniu mięśnia sercowego, posługujemy się zapisem E K G, czyli jak możecie sobie wyobrazić takimi szlaczkami czynności elektrycznej serca. Odpowiednie algorytmy oceny, które były tworzone przez kilkadziesiąt lat, mogą doprowadzać nas do wniosku, że przy określonych zmianach zapisu E K G możemy wnioskować właśnie o niedokrwieniu mięśnia sercowego i takiego pacjenta powinniśmy diagnozować w sposób bardziej zaawansowany w warunkach szpitalnych. No właśnie, ale jest to niewątpliwa wada tego badania. Dlaczego mamy patrzeć na E K G, aby oceniać niedokrwienie? Dlaczego nie mielibyśmy patrzeć bezpośrednio na funkcję mięśnia sercowego albo bezpośrednio oceniać stopień ukrwienia serca, zamiast patrzeć właśnie na szlaczki E K G? Takie badania, gdzie bezpośrednio oceniamy serce i jego ukrwienie, nazywamy obrazowymi badaniami typu stres. Zaliczamy do nich tak zwane stres echo, gdzie patrzymy w trakcie badania ultrasonograficznego, jak zmienia się kurczliwość serca, którą widzimy na ekranie monitora ultrasonografu wraz z przyspieszaniem czynności serca. Do tego badania nie potrzebujemy żadnego pośrednika w postaci szlaczków E K G, dlatego ma ono większą wartość diagnostyczną, ale jest mniej dostępną dla pacjenta techniką diagnostyczną. Po prostu jest mniejsza ilość placówek, które świadczą tą usługę diagnostyczną, a jeszcze mniejsza ilość, gdzie świadczą ją na dobrym poziomie. Drugim obrazowym badaniem typu stres jest tak zwana scyntygrafia radioizotopowa, czyli tak zwany SPECT. W tym badaniu poprzez wstrzyknięcie do żyły podajemy radiofarmaceutyk, który jest specjalnie skonstruowany w taki sposób, że będzie on wędrował prosto do naszego mięśnia sercowego. Jeżeli nasze serce, każdy jego fragment jest prawidłowo ukrwiony i prawidłowo dociera do niego krew, to wraz z tą krwią w prawidłowy sposób do każdego fragmentu mięśnia sercowego dotrze tam również podany dożylnie radioizotop. Jeżeli jednak któryś fragment mięśnia sercowego nie jest prawidłowo ukrwiony, tak na przykład jak jest w chorobie niedokrwiennej serca, to w niektórych segmentach mięśnia sercowego będziemy widzieli mniejsze gromadzenie radioizotopu, co będzie bardzo dokładnie widać na mapce gromadzenia radioizotopu. Badanie to, co jest również jego zaletą, jest w pełni zautomatyzowane, więc nie ma tutaj mowy o pomyłce w interpretacji osoby, która to badanie wykonuje. Dodatkowo wykonujemy to badanie w dwóch fazach, w fazie spoczynkowej i następnego dnia w fazie wysiłkowej. Te dwie fazy ze sobą porównujemy. Scyntygrafia radioizotopowa jest na pewno bardzo obiektywną i w pełni zautomatyzowaną metodą oceny ukrwienia mięśnia sercowego, ale znów nie jest to badanie równie dostępne w większości placówek diagnostycznych w naszym kraju, co nasza stara i niezła elektrokardiograficzna próba wysiłkowa. Jak już powiedziałem Wam trochę o nowszych i bardziej obiektywnych technikach, wrócę jeszcze do poczciwej elektrokardiograficznej próby wysiłkowej. Oprócz E K G w trakcie tego badania monitorujemy również ciśnienie tętnicze. Patrzymy, jak zachowuje się ciśnienie tętnicze w momencie, kiedy obciążamy pacjenta wysiłkiem fizycznym. Czasami wzrost tego ciśnienia jest nadmierny i nie jest adekwatny do wysiłku, który wykonuje pacjent. To oczywiście wynik nieprawidłowy. Ale możliwa jest też inna reakcja. Czasami, gdy mamy do czynienia z zaburzeniami ukrwienia dużej objętości mięśnia sercowego, ciśnienie tętnicze zamiast rosnąć w odpowiedzi na wysiłek fizyczny wręcz przeciwnie, nie rośnie, a u niektórych pacjentów nawet obniża się. Jest to bardzo niepokojąca wskazówka i takich pacjentów musimy dalej diagnozować w warunkach szpitalnych. Elektrokardiograficzna próba wysiłkowa jest również badaniem, które wykonujemy i za pomocą którego monitorujemy rehabilitację kardiologiczną pacjentów po zawałach oraz rehabilitację kardiologiczną pacjentów z niewydolnością serca. No tak, ale cały czas mówię o pacjentach, czyli o, o ludziach z określonymi rozpoznaniami chorobowymi albo będącymi w trakcie diagnostyki tych chorób. A przecież próby wysiłkowe wykonujemy często u osób bardzo sprawnych. Najczęściej są to ludzie uprawiający dość intensywnie sport amatorski, ale również sport zawodowy i chcący upewnić się, że przy obciążeniach, które są bliskie maksymalnym, nie dzieje się nic niepokojącego w ich zapisie E K G. Niejednokrotnie przecież słyszeliśmy historie zawodników, którzy doznawali nagłego zatrzymania akcji serca, na przykład w trakcie biegu maratońskiego. Teraz chciałbym powiedzieć kilka słów na temat przygotowania się do badania wysiłkowego. Na pewno bardzo praktyczną wskazówką dla osób, które posiadają zarost na klatce piersiowej, jest jego wygolenie tak, aby elektrody przyczepione właśnie do skóry na klatce piersiowej miały dobry z tą skórą kontakt, abyśmy uzyskiwali dobrej jakości zapisy E K G. Na badanie wysiłkowe warto wziąć spodenki sportowe i buty, które będą dla nas wygodne do szybkiego marszu, a nawet biegania. Jako że badanie wysiłkowe ma spowodować przyspieszenie akcji serca, ważne jest, aby pacjenci wiedzieli, że może istnieć potrzeba odstawienia pewnych leków przed badaniem wysiłkowym. Mianowicie chodzi o leki, które zapobiegają dynamicznemu przyspieszaniu akcji serca. Takimi lekami są szeroko w kardiologii stosowane beta-blokery. Są to leki, których międzynarodowa nazwa chemiczna kończy się zawsze końcówką L O L. Na przykład metoprolol, bisoprolol, nebivolol, propranolol albo sotalol. Drugą grupą leków są tak zwane blokery kanału wapniowego i mamy tutaj takie leki jak na przykład verapamil albo diltiazem.
Nie ma jednej reguły dotyczącej odstawiania tych leków przed wykonaniem próby wysiłkowej, dlatego ważne jest, aby ta sprawa została wcześniej jasno ustalona z lekarzem prowadzącym pacjenta, który kieruje na badanie wysiłkowe. Ja zawsze swoim pacjentom to mówię, natomiast czasami wykonuję badania u pacjentów, którzy są prowadzeni przez innych lekarzy, a do mnie zostali skierowani jedynie na wykonanie na przykład właśnie badania wysiłkowego. Badanie wysiłkowe E K G jest wykonywane obecnie najczęściej na bieżni, ponieważ marsz albo trucht są dla nas wszystkich czynnościami bardzo fizjologicznymi. Niemniej jednak w niektórych miejscach badania wysiłkowe są wykonywane na cykloergometrze, czyli takim rowerku stacjonarnym. Celem badania wysiłkowego jest uzyskanie tak zwanego tętna submaksymalnego, czyli adekwatnego dla płci i wieku przyspieszenia akcji serca, tak aby wynik badania wysiłkowego był miarodajny i aby można było z tego badania rzeczywiście wyciągać wnioski kliniczne. Podsumowaniem badania wysiłkowego jest raport. Raporty zawierają krótki opis z wnioskami i ten opis jest podpisany przez lekarza wykonującego oraz taki raport powinien zawierać tak zwane wstęgi wykresów E K G z poszczególnych faz badania, jak również zebrane w panelu porównawczym fragmenty E K G właśnie z poszczególnych faz badania wysiłkowego. Badanie wysiłkowe E K G jest generalnie badaniem dobrze tolerowanym przez naszych pacjentów. Ryzyko pojawiania się poważnych powikłań podczas tego badania jest bardzo małe i wynosi zaledwie kilka promili. Dotyczy ono głównie pacjentów z zaawansowanymi chorobami serca. Ja w swojej ponad dwudziestoletniej praktyce miałem okazję jeden raz reanimować pacjenta, u którego doszło do nagłego zatrzymania akcji serca podczas próby wysiłkowej, co jest w zgodności z tą promilową częstością, o której przed chwilą mówiłem. Zatem próba wysiłkowa E K G jest badaniem generalnie dla naszych pacjentów bezpiecznym. Podsumowując, zachęcam Was do wykonywania tej dobrze ugruntowanej w diagnostyce kardiologicznej metody diagnostycznej w celu oceny swojej własnej tolerancji wysiłku, w celu oceny niedokrwienia, w celu oceny poprawy wydolności w trakcie treningu bądź w trakcie stosowanego wraz z Waszym kardiologiem leczenia. Dziękuję Wam, wszyscy moi zawałowcy, za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego klubu zdrowia. Na mojej stronie w w tomasz jezewski kropka p l, kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na siedem dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.